No, cześć, z tej strony Alexxis Ola. Znowu trochę dawno się nie słyszeliśmy, co? Co u Was? Mam nadzieję, że wszystko dobrze. Wybaczcie znowu za ten mały przestój w filmach, ale koniec roku szkolnego oznacza, że musiałam po raz przedostatni w moim życiu powyciągać wszystkie oceny, ale na szczęście to wszystko już za mną. No i zaczynamy wakacje, słuchajcie, przygotowanie do wszelkich podróży, wyjazdów i tak dalej. A więc co? Zakupy. I zaczęły się też letnie wyprzedaże, dlatego pojechałam do Wrocka i przebuszowałam wszystkie sklepy w galerii. No i właśnie coś sobie powybierałam, także to Wam pokażę. Przy okazji też poopowiadam Wam po prostu, co warto kupić teraz w sklepach, co tam jest, jakie są promocje i tak dalej, abyście też mogli się wybrać na zakupy, bo trochę Wam pokazywałam na Instastory i byliście zainteresowani, co tam kupiłam, skąd co było, także w tym filmie jak zwykle znajdziecie odpowiedzi na wszystkie pytania, będą akcesoria, będą ubrania, będzie strój kąpielowy i będzie, słuchajcie, bielizna, także zapraszam Was serdecznie do oglądania. A i jeszcze standardowo, jeżeli mnie nie obserwujecie na Instagramie, to zapraszam Was, bo właśnie głównie te zakupy robiłam z zamysłem o moim wyjeździe, o mojej podróży na kolejny kraniec świata, która już za półtora tygodnia, także tam śledźcie mnie na bieżąco, bo wiecie, zanim powstają moje vlogi podróżnicze, to też trochę mija. Pamiętajcie, żeby kliknąć przycisk subskrybuj i łapkę w górę, jeżeli nie chcecie przegapić innych filmów, innych hauli i innych w ogóle moich filmów. Dobra, zacznijmy od akcesoriów, bo tu mam właściwie jedną rzecz. Słuchajcie, weszłam do House'a, czyli do sklepu, do którego ja po prostu nigdy nie wchodzę, bo po prostu to nie jest mój styl, nigdy tam nie kupuję ubrań i weszłam tam totalnie przez przypadek i nie wiem, czy wiecie, jak ogromnym terminatorem okularów przeciwsłonecznych ja jestem. Od wielu lat marzy mi się kupno jakichś, nie wiem, droższych, takich, wiecie, fajniejszych, bardziej fancy okularów, ale po prostu w moim przypadku nie ma to totalnie sensu, ponieważ ja okulary łamię, niszczę, psuję bardzo, ale to bardzo namiętnie w samolotach, w torebkach, w pociągach, na festiwalach, po prostu w samochodzie. U mnie okulary nie mają racji bytu i jeżeli któryś przeżyją więcej niż miesiąc, to jest naprawdę to hit. I ja mam, słuchajcie, taki swój ulubiony model okularów, to są okulary, które ja kupuję zawsze właśnie w takim stylu mniej więcej. I moje ostatnie były z Perfuma za sześć czy siedem dych i przeżyły dwa miesiące. I jak weszłam do House'a z Paulą i zobaczyłam, że są praktycznie identyczne i kosztują, uwaga, dwadzieścia dziewięć złotych, to po prostu je wzięłam. Nie przywiązuję się do nich za bardzo, bo wiem, że nie przeżyją one za długo, ale ja w takim typie okularów się chyba czuję najlepiej. I ogólnie potem jeszcze przy kasie okazało się, że na wszystkie takie wakacyjne artykuły w House'ie jest promocja minus chyba dwadzieścia procent, więc finalnie zapłaciłam za nie dwadzieścia trzy złote, więc shorty. Jeżeli oglądacie moje filmy już od jakiegoś czasu i śledziliście jakieś moje poprzednie haule, to wiecie, że jeżeli chodzi o spodnie, to ja mam ogromny problem z ich kupowaniem, bo nie dość, że noszę najmniejszy rozmiar, czyli trzydzieści dwa, czasem trzydzieści cztery, to bardzo w ogóle ciężko jest dostać takie małe rozmiary. Chyba że właśnie pójdziecie do Tally Weijl. Ja uwielbiam właśnie Tally Weijl, bo tam są takie naprawdę malutkie y, rozmiary. Mój jedyny problem jest taki, że też często ciężko mi wcisnąć spodnie przez biodra, a z kolei odstają mi w talii. Ale właśnie Tally Weijl chyba najbardziej ze wszystkich sklepów spełnia moje oczekiwania. Nie wiem, jeżeli znacie jakieś sklepy, w których można znaleźć po prostu spodnie fajne, które ładnie się dopasowują i nie odstają w talii, ani nie są zbyt opięte w biodrach i na pośladkach, to dajcie znać. No moim takim odkryciem był właśnie Tally Weijl i zawsze szukając dołów, czy to długich, wiecie, spodni z wysokim stanem, czy też letnich shortów, to właśnie wchodzę tam i zawsze z czymś stamtąd wyjdę i tak też było tym razem. Także pierwsze shorty, na które się zdecydowałam, są w kolorze jasnego jeansu. Ja w ogóle rzadko noszę jasny jeans, ale te wyjątkowo mi się spodobały. Są one z wysokim stanem i są na dole takie szarpane, ale tak bardzo delikatnie, więc to pewnie z praniem się jeszcze pogłębi. Ale tutaj są takie dziury, które fajnie tak trochę, wiecie, są wyżej na udzie, ale absolutnie nie odkrywają, wiecie, za dużo. No i co Wam mogę o nich powiedzieć? No jeżeli chodzi ogólnie o spodnie z Tally Weijl, to nie jest to wiadomo najwyższa, najwyższa jakość. W sumie zależy, na jakie spodnie się trafi, bo ja mam wiele modeli spodni od nich i niektóre są rozciągliwe yy, i nic się z nimi nie dzieje, niektóre mi pękają, a niektóre się po prostu rozciągają, także po kilku praniach nie są do noszenia, ale myślę, że z shortami nie będzie aż takiego problemu, jak czasami napotykam yy, te problemy w przypadku długich spodni i one kosztowały osiemdziesiąt złotych. Drugie shorty natomiast są już bardziej klasyczne, zarówno pod względem koloru, jak i kroju. W ogóle je wczoraj nosiłam, dlatego mają tutaj mój pasek, na niego nie zwracajcie uwagi i przez to, że je wczoraj nosiłam, to też mogę już coś o nich powiedzieć. Są mega wygodne, czarne, zwykłe, klasyczne, tutaj z podwijanymi nogawkami. Tak jak powiedziałam, są mega wygodne i bardzo elastyczne. Wydaje mi się, że trochę wyszczuplają. Nie wiem, mam już jedne takie krótkie spodenki z takimi zaginanymi nogawkami i jakoś nie dobrze w nich wyglądam, a te naprawdę są super. Też są z wysokim stanem i w tych akurat wzięłam rozmiar trzydzieści cztery, ponieważ już nie było trzydzieści dwa, co wyjaśnia obecność tego paska tutaj. No i ogólnie są mega i w sumie, szczerze mówiąc, jak kupowałam te spodnie, miałam brać tym, tylko tamte, nad tym się zastanawiałam, ale stwierdziłam, dobra, wezmę też tą drugą parę, bo zawsze mi brakuje krótkich spodenek i z tych jestem chyba nawet bardziej zadowolona niż z tamtych teraz, więc naprawdę krótkie spodenki Tally Weijl bardzo, bardzo Wam polecam. No te akurat z wysokim stanem były po osiem dyszek, ale na te ze średnim i niskim stanem też jest teraz promocja, że drugie są chyba pięćdziesiąt procent taniej, jeżeli dobrze pamiętam. I jeszcze już idąc do kasy w Tally Weijl znalazłam taką koszulkę i ją złapałam. Mam identyczną szarą, którą kupiłam, w której byłam nawet na tatuażu, jak robiłam ten tatuaż. Do, do, dobrze mi się w sensie kojarzy. I mam właśnie szarą i jest bardzo fajna. One się w ogóle wydają mega malutkie, to jest X S K, ale są bardzo, bardzo rozciągliwe yy, i taki piękny kobaltowy kolor. Stwierdziłam, że super będzie wyglądał do opalenizny i ona kosztowała dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, taki wiecie, zwykły, zwykły topik. Kolejny sklep to H and M, ale po drodze oczywiście wchodziłam jeszcze do innych sklepów, w których nic nie kupiłam, na przykład do New Looka, którego ogólnie uwielbiam i wiele rzeczy mam z New Looka. Uwielbiam szpilki z New Looka, torebki z New Looka, dodatki do pokoju z New Looka, ubrania z New Looka, naprawdę bardzo, bardzo lubię New Looka, ale słuchajcie, tym razem niestety musiałam się obejść ze smakiem, ponieważ w New Looku były ogromne przeceny, że wszystko było minus siedemdziesiąt albo minus pięćdziesiąt procent, albo prawie wszystko. I po prostu wiecie, jak wyglądają sklepy podczas takich promocji. Jest bałagan, wszystko leciało, leżało na podłodze, śmierdziało w ogóle, było tyle ludzi, że ja w ogóle w takim momencie nie mam przyjemności robienia zakupów i w ogóle nie, nienawidzę takiego syfu w sklepach, nienawidzę przeglądać tych wieszaków, kiedy jest milion rzeczy w różnych kolorach tak blisko siebie i trzeba się przepychać.
Te wieszaki rozchylać, a tu wiecie, na przykład macie kurtkę, torebkę, inne już zakupy. To nie jest dla mnie, dlatego jak tylko weszłam do New Looka, zobaczyłam ten syf na podłodze, stwierdziłam, że wychodzę i trudno, pójdę tam następnym razem, ale jeżeli ktoś ma nerwy i cierpliwość do takich zachowań ludzi na promocjach, to lećcie do New Looka, bo naprawdę możecie teraz coś fajnie upolować, ale powiem Wam, że w innych sieciówkach też ceny nawet bez promocji nie są takie złe. Na przykład właśnie wspomniany przeze mnie H and M, poszłam sobie tam i kupiłam taki czerwony topik. To jest topik z serii Divided i słuchajcie, to kosztuje dychę. Dychę bez grosza. To jest taki top, ja mam go w rozmiarze X S. Tutaj jest, yy, to jest góra jego. Yy, ma tutaj troszeczkę taką grubszą gumkę, żeby się trzymał na biuście. Możecie go nosić ze stanikiem, bez stanika. Yy, zależy, jak bardzo Wam przeszkadza na przykład widoczność sutków. Uważam, że to jest świetna opcja na lato. Taki top zakładacie i jest Wam chłodno, przewiewnie i no to jest coś tego, czego ja szukałam i te topy w ogóle takie, ta seria Divided taka basicowa, to te rzeczy występują w wielu, wielu kolorach. Były szare, białe, czarne, ciemnozielone, właśnie chyba kobaltowe też. No, ja akurat się zdecydowałam na czerwony, bo taki mi jakoś wpadł pierwszy w rękę. Natomiast druga rzecz, którą kupiłam, to sukienka, też właśnie leżała gdzieś obok z tej serii basicowej i też była w innych kolorach. Ja ją ogólnie zobaczyłam gdzieś na jakiejś grupce na Facebooku, chyba na gifach i ktoś właśnie pytał, czy ktoś tam ma tą sukienkę, może pokazać i mi się mega spodobała. Na cienkich ramionczkach, słuchajcie, zwykła bawełniana, żółta sukienka, yy, obcisła. Ja mam ją w rozmiarze X S i ona kosztowała trzy dyszki. Taka zwykła kiecka, a ja w wakacje najbardziej lubię latać w takich rzeczach, bo w nich po prostu nie jest gorąco i dobrze się w takich rzeczach czuję. Jest taka dla mnie idealna na lato, właśnie na podróże, yy, kiedy jest gorąco, no i ma piękny żółciutki kolor, ja uwielbiam żółte ubrania. Ogólnie ja mam głównie biało, czarną, szarą szafę, także w ogóle dzisiaj poszalałam. Yy, w ogóle ten czerwony i kobaltowy to aż sama siebie nie poznaję, ale jak już mam jakieś kolorowe ubranie, to zazwyczaj jest to żółty, a ten jest taki piękny, wakacyjny. Miejcie tylko na uwadze to, że jest to sukienka bardzo obcisła, więc jeżeli coś zjecie i macie ciążę w pożyczek po obiedzie, tak jak ja na przykład teraz, to niestety to się będzie bardzo odznaczać i też tutaj uważajcie na dobór bielizny, ale do bielizny przejdziemy na koniec. Kolejny sklep, który odwiedziłam, to Bershka. Ogólnie nie wiem jak wy, ale dla mnie Bershka, Stradivarius i Pull and Bear to jest praktycznie to samo. Style rzeczy, jakie tam są, to wszystko bardzo często gdzieś tam mi się pokrywa i zawsze jak wchodzę i mam tam już coś kupić, to stawiam jednak na Bershkę. I tym razem kupiłam dwie rzeczy. Zacznę od spodni. I tutaj właśnie też a propos tej bielizny, do której przyjdziemy na koniec, to tutaj również właśnie pod to kupiłam tą bieliznę. Są to spodnie dzwony. Ja ostatnio mam fazę na dzwony, na takie spodnie z rozszerzonymi nogawkami, na takie spodnie, do których muszę nosić wysokie buty. I również tutaj jestem mega zadowolona, że ta X S jest faktycznie miała, mała. One nie są do końca białe, one są takie trochę bardziej ekri, ale tak jak widzicie są dosyć Prześwitujące przy właśnie cielistej, bezszwowej bieliźnie, którą Wam na koniec pokażę. Tego aż tak bardzo nie widać, właściwie według mnie nie widać. No ale przypominam Wam, że latem nosimy często bardziej obcisłe rzeczy, jasne kolory, więc trzeba uważać tam, co się ma pod spodem. No i one są długie, długie, takie w paski, więc myślę, że te paski też fajnie wyglądają. No i ja uwielbiam takie spodnie i mega się czuję w nich tak, tak nie wiem, pewniej siebie, kobieco, bardzo, bardzo się dobrze czuję w takich spodniach. Teraz jest trochę gorąco, więc ich na razie nie będę ubierać, ale myślę, że na jakieś letnie wieczory, imprezy będą super. No i bardzo mi się podobają i one kosztowały, słuchajcie, osiem dyszek. I w sumie tak trochę jako komplet do tego, ale w sumie nie do końca, bo też nosiłam wczoraj, dobrałam sobie taką bluzeczkę, która kosztowała pięć dyszek, która również jest z takiego materiału w paski, ale ona jest już cała biała i tył ma taki koronkowy i ta X S K jest przynajmniej na mnie, jak na drobną i niską osobę, trochę taka większa, mogło, mogłoby być to trochę mniejsze, ta ramionczka mogłaby być tak minimalnie krótsza, ale nie jest źle, jest ok, mam nadzieję, że po prostu w trakcie prania się nie rozciągnie, no i to, to w ogóle, nie wiem, można to nosić też jako braletkę, ale tutaj znowu to akurat prześwituje bardzo, więc do tego fajnie jest mieć taki biustonosz właśnie bez yy, ramionczek. No i to też już właśnie wczoraj nosiłam z tymi czarnymi shortami i mega Wam mogę polecić. Ogólnie w Bershce jest bardzo dużo takich fajnych wakacyjnych rzeczy, które mi się bardzo podobały, ale tym razem zdecydowałam się właśnie na te dwie. No i na koniec przechodzimy do strojów kąpielowych i bielizny i zacznę od tej bielizny, bo zwracam na nią uwagę cały film, a pewnie nie wiecie, o co chodzi. Jeżeli chodzi o bieliznę, to jednym z moich ulubionych sklepów, jeżeli chodzi o to, jest właśnie Intimissimi, ze względu na rozmiarówkę, kroje, w ogóle po prostu lubię bieliznę i mam, na, i mam nadzieję, że nikt w tym momencie się nie oburzy, że będę pokazywać bieliznę, ale jest to coś nowego z metkami, więc jeżeli kogoś oburza ten widok, to mam nadzieję, że chodząc po galerii, przechodząc koło Triumpha, Esotika, Intimissimi czy Calzedonii, chodzi tak z zamkniętymi oczami i uważa, że kobiece majtki tak naprawdę nie istnieją. No, ale ja po prostu chciałabym pokazać i polecić dziewczynom, które tak jak ja często noszą właśnie obcisłe ubrania i po prostu zastanawiacie się, co nałożyć pod spód, to chciałabym Wam bardzo polecić właśnie tą bieliznę bezszwową z Intimissimi. Yy, fajne mają właśnie też te staniki, właśnie chyba te biustonosze bez ramionczek też mam z Intimissimi. Tak, tak, na pewno. I właśnie do tego jest też bielizna bezszwowa w różnych kolorach. Także, moi drodzy, już teraz wiecie, jakie majtki nosi Alexxis Ola. A tak serio, to one są naprawdę w wielu kolorach i są tak wyprofilowane, są w ogóle bardzo rozciągliwe, że w ogóle tej bielizny nie czuć na ciele. Jest super na lato, ponieważ oddycha, skóra się nie poci. E, bardzo dobrze się po prostu też tym wygląda, ponieważ no, nic w ubra- na ubraniach się nie odznacza i też na przykład według mnie ogromnym plusem jest to, że po depilacji to nie podrażnia totalnie skóry, pozwala skórze oddychać i pomaga jej dojść do siebie na przykład po depilacji, więc yy, naprawdę polecam. I cena jest mega przystępna, bo takie jedne gatki kosztują normalnie trzy dyszki i jest teraz promocja w Intimissimi trzy za minus dwadzieścia procent, czyli za trzy pary zamiast dziewięćdziesiąt złotych zapłaciłam siedemdziesiąt dwa. Także mega, mega Wam je polecam.
Możemy być siskami i nosić takie same gacie. No i na koniec Calzedonia, czyli strój kąpielowy. To jest w ogóle chyba siostrzana marka Intimissimi, tak mi się wydaje. Ale tutaj najpierw mały story time. Jeżeli chodzi o stroje kąpielowe, ja strojów kąpielowych, tak jak wiecie, posiadam dużo, bo lubię kolekcjonować stroje kąpielowe i też często mi się dużo z nich przydaje. Właśnie dwa lata temu robiłam wiele zamówień z tych różnych azjatyckich stronek i miałam dużo tych strojów, ale w tym roku już trochę z nich wyrosłam i z gór, i z dołów i wiecie, też trochę mi się tam poprzecierały, więc stwierdziłam, że w końcu zdecyduję się na coś nowego. No i wymarzyłam sobie strój e, od moiess Swimwear, czyli od marki Jessica Mercedes. Zamówiłam, był drop, wiecie, miałam nastawiony budzik, bo się bałam, że tak szybko zejdą i tak dalej. Zamówiłam, przyszedł mi, za strój zapłaciłam, uwaga, czterysta sześćdziesiąt złotych około. I byłam tak zawiedziona jak nigdy żadnym strojem, o czym oczywiście od razu Wam powiedziałam na Instastory, ponieważ razem czekaliście ze mną na tą paczkę, mówiłam Wam o tym zamówieniu i tak dalej. Słuchajcie, nigdy nie byłam tak zażenowana i zawiedziona żadnym produktem, na który był zrobiony taki hype. Dół był, oczywiście cały zamówiłam rozmiar X S, dół był tak duży, że jak go nałożyłam, to ledwo mi się trzymał, wiecie, tutaj z boku na biodrach i tył mi tak odstawał, że jakby było widać całe pośladki, wiecie, tak tył mi się odginał. Góra natomiast była bardzo, bardzo prześwitująca, było widać y, wszystko. Dodatkowo nawet na Instagramie Jessiki, czy tam moiess, jest zapisana relacja, gdzie ona pokazywała tą nową kolekcję i, i pokazywała, że ten strój to jest, to są, to jest zwykły materiał, ale tutaj na środku jest taka kokardka, która właśnie tworzy efekt push-up i to tak zbiera biust. I na Instastory Wam pokazałam, że to totalnie nie jest prawda, ponieważ ta kokardka, odwiązałam Wam ją, jest tylko przyszyta do materiału i jest tylko i wyłącznie ozdobą i w żaden sposób nie wpływa na zebranie biustu. Także zostałam przez markę <laughs> Jessiki moiess oszukana. Totalnie to nie jest to. Jessica mi oczywiście na to story odpowiedziała, że to był jakiś błąd produkcji, że w ogóle te majtki to mam zły rozmiar, a że ta góra to robi push-up, to nieprawda. Ja po prostu nakładając ten strój miałam biust rozjechany, niezebrany, w ogóle według mnie ta rozmiarówka jest nieadekwatna i to wcale nie jest X S. Jakby no shame dla Jessiki, już Wam to mówiłam, że uwielbiam jej twórczość, uwielbiam ją jako blogerkę, jako instagramerkę i bardzo chciałam przetestować jej markę, jedną z jej marek, albo właśnie Veclaim, albo moiess. Zdecydowałam się na moiess. No i na Veclaim się już niestety nie zdecyduję, ponieważ się bardzo zawiodłam. No, ale bardzo się zawiodłam i byłam w ogromnej żałobie, bo strasznie chciałam mieć tamten strój kąpielowy, ale potem na Instagramie mojej ulubionej fit instagramerki Pameli, takiej Niemki, Pameli Rave, trafiłam na strój z Calzedonii, ponieważ ona jest ich ambasadorką i na niego się zdecydowałam. W sensie górę w końcu wybrałam inną, ale jakby zakochałam się w białych strojach i zdecydowałam się na biały strój. Tak wygląda dół, była jeszcze możliwość wiązana. Ja ogólnie już jeden strój mam z Calzedonii i właśnie mierzyłam jakby ten sam, co mam, tylko w kolorze białym, ale koniec końców zdecydowałam się na inną górę i inny dół, czyli tym razem dół wybrałam taki niewiązany, ale też taki bardziej wycięty z tyłu i ja go mam w rozmiarze S i on kosztował siedemdziesiąt złotych.
A stroje z Calzedonii naprawdę, ja mam ten mój już pięć lat i nic, absolutnie nic mi się z nim nigdy nie stało. I pani mi w sklepie powiedziała też, że w tamtym roku wprowadzili te białe stroje kąpielowe i nie było żadnej reklamacji, a wiecie, no chodzi o to, że biały taki, wiecie, może być problematyczny i nic się nie działo. Natomiast góra, którą wybrałam, jest taka, tutaj z takimi paseczkami. Ja bardzo lubię właśnie y, wszelkie góry, czy to stroje kąpielowe, czy to bieliznę, jeżeli chodzi o staninki z takimi paseczkami, pięknie to wygląda. Y, I akurat ta góra kosztowała sto pięćdziesiąt złotych, jest wiązana zarówno na górze, jak i tu z tyłu i ona w żaden sposób tu nie jest usztywniana, to, to znaczy jest usztywniana, ale nie ma żadnego efektu push-up, natomiast y, sam sposób, w jaki ten strój jest zbudowany, sprawia, że bardzo, bardzo ładnie zbiera biust. Ja uwielbiam Calzedonię. Jeżeli Calzedonia będzie potrzebować ambasadorki, zgłaszam się, uwielbiam ich stroje, to już jest mój kolejny od nich. Świetna jakość, niewysoka cena, tyle lat mi się trzyma tamten, ten na pewno też będzie, nie mogę się doczekać w nim zdjęć, bo uwielbiam, jak będę taka opalona i wiecie, będę miała na sobie biały strój kąpielowy. No i to tyle. Tyle zakupów zrobiłam, oczywiście w ciągu ostatnich miesięcy jeszcze coś tam kupowałam, ale to było tak, wiecie, pojedynczo, a to, co dzisiaj Wam pokazałam, to wszystko były moje zakupy za jednym razem. Mam nadzieję, że jakoś Wam pomogłam, doradziłam, wiecie teraz czego szukać i tak dalej. Dajcie mi znać w ogóle, jak Wasze zakupy, co planujecie kupić, co już kupiliście, jakie macie stroje kąpielowe na ten rok i koniecznie dajcie mi też znać, jakie macie plany na wakacje. A my słyszymy się już za kilka dni w kolejnym odcinku. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, komentarz oraz suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Buziaki, miłego dnia. Pa!